Cześć i czołem! Witajcie na YouTubie dobre rowery kropka p l. Witam Was w kolejnym odcinku, tym razem witam Was z Polski. Wyjazd w Alpy jest już historią, bardzo się cieszę, że tak ciepło przyjęliście vlogi z Alp. Bardzo się też cieszę, że tak konstruktywnie podeszliście do tematu ostatnio pokazanej na kanale recenzji licznika rowerowego Wahoo Element Bolt. Bardzo mi się podobało Wasze konstruktywne podejście do dyskursu, który wykwitł, że tak powiem, tudzież zbudował się wokół recenzji. Myślę, że każdy, kto obejrzał ten filmik, to w połączeniu z Waszymi komentarzami, które bardzo dużo wnoszą, może sobie wyrobić naprawdę bardzo obiektywną, pełną i kompleksową po prostu opinię na temat tego urządzenia. Więc bardzo fajnie to wyszło, że z jednej strony jest mój punkt widzenia, który podsumowuje ponad rok z tym urządzeniem, a z drugiej strony są Wasze naprawdę bardzo konstruktywne komentarze i opinie, które się właśnie w komentarzach pojawiły. Więc bardzo, bardzo fajny materiał. Każdemu, kto go jeszcze nie widział, go polecam. No a teraz korzystając z faktu, że przez tydzień siedzę w Polsce, no bo zaraz ruszamy znowu z Maćkiem na Tour de France, no to korzystając z tego tygodnia udało mi się zebrać rowery testowe, które do mnie wpadły. Na razie są dwa. Jeden jest bardzo ciekawy, ale na razie Wam nie powiem, jaki jest. Zobaczcie go w jakimś wielkim momencie, bo myślę, że wart jest tego, żeby w specjalnym momencie go pokazać. A drugi rower też jest niezwykle ciekawy ze względu na to, że nie jestem w stanie go przetestować. Z tego prostego względu, że jest rowerem damskim, bo w moje ręce wpadł miejski, wypasiony Creme Cycles Cafe Racer Lady Doppio, bodajże, tak się nazywa, czyli wariacja na temat miejskiego roweru w wydaniu luksusowym, więc w takiej sytuacji nie mogło być inaczej i rower musiał wpaść w ręce Kasi, która jest moim etatowym testerem rowerów damskich i rowerów miejskich. No i Kasia przeprowadzi dla Was długodystansowy test tego roweru. Ja się zajmę stroną techniczną, czyli opowiem Wam nieco o tym rowerze, jeżeli chodzi o takie szczegóły związane z jego konstrukcją. No a Kasia opowie Wam o tym, jak się na tego typu rowerze jeździ podczas testu długodystansowego, jak on się sprawdza po prostu w miejskiej dżungli i podczas miejskiej eksploatacji. Ale to będzie się rozwijało przy okazji kolejnego odcinka. Dzisiaj pierwsze wrażenia z kontaktu z Creme Cafe Racer Lady Doppio. Piękny to na pewno, kontrowersyjny jeszcze bardziej, drogi jak najbardziej. Rower do miasta. Wielki moment. Kasia, co robisz?
Ja? Na strawę.
Na strawę?
No nie ruszę.
Zaraz się wywróci. To jest pierwszy mom, pierwsza jazda.
Na Allegro.
<laughs> Pierwsza jazda Kasi, pierwsze wrażenia. Jeszcze bez... Kasia nawet nie wie, ile rower kosztuje, więc może robić... być obiektywna.
Tak myślisz?
Nie. Nigdy nie sprawdzam, zanim się nie przejadę.
No bo... To co?
To jedź.
To są fanfary.
Fan fa- <laughs> Poszła. I jak wrażenia?
Super.
Co?
Już nie oddam.
Co? Już nie oddasz? Ale fajniej na tym, czy fajniej na elektryku? Bo trzeba dodać wszystkim tutaj, że ostatni rower, jaki Kasi było dane testować, to był Legrand Elil, czyli elektryczna, elektryczny mieszczuk od Crossa.
Ten jest zdecydowanie ładniejszy wizualnie.
Tak? No to na pewno.
Eee, ale ma fajną, fajną przerzutkę. Eee, <clears throat> nie wiem. Jeszcze muszę trochę potestować.
No to pierwsza jazda. To są, wiesz, to są wrażenia, to jest taki pierwszy rzut oka na. Czy widzisz jakieś wady na pierwszy rzut oka?
Że problem jest, żeby go zostawić w bezpiecznym miejscu.
No, to jest, to jest klasyczny problem, że faktycznie no rzuca się w oczy, co by tu nie mówić, przez parę detali. Zwłaszcza jakiś złomiarz mógłby się poła- połakomić na błotniki.
Ja jakbym miała, jakbym miała własny garaż, to bym
No nie, no wiesz, no nie jest problem garaż, bo wnosisz go do domu, bardziej chodzi o zostawianie go gdzieś tam na dłużej. Na pewno nie jest to rower, który ktoś by mógł zostawić na noc pod domem, bo myślę, że to naprawdę nie trzeba być...
Dlatego zostawiamy go w sypialni.
Tak. No i przypiętego z łańcuchem do nogi. No.